Cześć, witam Was w kolejnym materiale, a dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o sześciu rzeczach, które chciałbym wiedzieć, kiedy zaczynałem swoją przygodę z tańcem. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym Wam powiedzieć, to to, abyście przestali oceniać to, co robicie i doceniali każdy nowy pomysł, który pojawia się w Waszej głowie. Bez względu na to, na jakim etapie swojej kariery czy przygody z tańcem jesteście, doceniajcie każdy pomysł, który pojawi się w Waszej głowie, bo ten pomysł może przerodzić się w naprawdę coś wielkiego. Polecam zapisywać sobie każdą myśl, która wpadnie Wam do głowy, nie wiem, do zeszytu, do notatek w telefonie, czy nawet do jakiegoś iPada, czy innego tabletu i wystrzegajcie się tego, aby oceniać swoje pomysły i to, co robicie w danym momencie. Ja często decyzje, które podejmuję albo pomysły, które przychodzą mi do głowy, analizuję po jakimś czasie, czyli idę spać i rano, gdy mam czystą głowę, pozbyłam się jakichkolwiek emocji, siadam i analizuję ten pomysł albo decyzję, którą podjąłem, czy jest ona słuszna, czy może mnie doprowadzić do czegoś dobrego. Druga rzecz to każdy ruch ma znaczenie, nawet ten najmniejszy. Nie ma tak naprawdę co tutaj rozszerzać, po prostu pamiętajcie o tym, że nieważne co zrobicie, nawet takie tiknięcie palcem to ma znaczenie, to jest widoczne i to jest częścią waszego storytellingu, częścią waszego występu. Trzecia rzecz to przestań porównywać się do innych. Mój nauczyciel powtarza mi zawsze jedną rzecz. Porównywanie się to złodziej zabawy, a taniec ma wam dać przede wszystkim zabawę, bez względu na to, na jakim etapie jesteście albo gdzie chcecie dojść, bez zabawy tańcem niczego nie osiągniecie. Także przestańcie się porównywać i róbcie swoje. Każdy z nas jest wyjątkowy, unikalny i oryginalny. Kolejna bardzo ważna rzecz, powtarzam to zawsze moim uczniom, kiedy tańczycie, bądźcie obecni i poddajcie się chwili, temu momentowi, w którym się znajdujecie. Nie ma nic gorszego niż tancerz, który w danym momencie występuje i podejmuje interakcję z myślami, które pojawiają się w jego głowie. Tak, one będą się pojawiać, będą się pojawiać w trakcie waszego tańca, będą się pojawiać w trakcie ważnych momentów, bitew, występów czy czegokolwiek innego, ale najważniejsze jest to, żebyście nie podejmowali z nimi żadnej interakcji. Bądźcie świadomi, że one się pojawiają, wpuszczajcie jednym uchem, drugim wypuszczajcie. Musicie to wiedzieć, że one będą, ale najważniejsze jest to, żebyście nie podejmowali żadnych działań, po prostu pozwólcie im przejść. Piąta rzecz to przestańcie skupiać się na wyniku, skupcie się na drodze, na której jesteście. Koniec końców wynik, czyli cel, do którego zmierzacie, outcome, czy jakkolwiek to sobie nazwiecie, będzie dokładnie taki jak wasza cała droga, czyli to, ile pracy, ile wysiłku włożycie w drogę, która was do tego celu prowadzi, taki będziecie mieli wynik. I wiem, że wielu ludzi powie wam, skupcie się na tym, co chcecie osiągnąć, skupcie się na tym, dokąd chcecie dojść, to tam dojdziecie. Tak, to jest ważne, musicie się nad tym skupić, musicie być zdeterminowani, musicie stworzyć pewne rutyny, pewne rzeczy, które będą was trzymały w ryzach, ale skupianie się tylko i wyłącznie na wyniku, tylko i wyłącznie na zwycięstwie nie jest dobrym pomysłem. Bo pamiętajcie, że w momencie, kiedy osiągniecie ten cel, tak naprawdę za dużo się nie zmieni. Poczujecie pustkę, bo nie będziecie mieli albo kolejnego celu, albo po prostu wyda wam się to jakieś takie nijakie, bo nie będziecie świadomi tego, jaką drogę przebyliście, ile musieliście zrobić, ile przeciwności losu, blokad musieliście pokonać, podczas tej całej podróży, podczas tej całej drogi. Także skupcie się na tym, co jest teraz i czerpcie z tego przyjemność. Kolejna bardzo ważna rzecz dla mnie, którą już nieraz chyba powtórzyłem w swoich materiałach, to słuchajcie swojego ciała, zanim będzie za późno. Są takie przypadki, bardzo, bardzo ekstremalne, tak mi się wydaje, że dochodzi do momentu, w którym naprawdę człowiek nabawi się jakiegoś urazu czy kontuzji, który wyłączy go albo na wiele lat, albo na wiele miesięcy, albo co gorsza na całe życie. Dlatego bardzo ważne jest, abyście słuchali swojego ciała, nim będzie za późno, czyli jeżeli coś was boli, jeżeli czujecie się ponaciągani, jeżeli wasze ciało do was mówi, czyli daje wam sygnały, że coś jest nie tak, bo tutaj coś mnie boli, nie mogę podnieść ręki do góry, nie mogę ruszyć nogą, czy co gorsza, nie wiem, chodzisz i sprawia ci to dyskomfort, czy jakiś ból, oddajcie szacunek swojemu ciału, przestańcie trenować, przestańcie tańczyć na jakiś czas, wybierzcie się na prześwietlenie, rezonans magnetyczny do ortopedy, do lekarza. Pamiętajcie, że każdy z nas ma przed sobą całe życie i to, że przez miesiąc czasu dacie swojemu ciału odpocząć, bo nabawicie się jakiegoś urazu, niczego nie zmieni. Nie zmieni niczego na gorsze, bo tak naprawdę może zmienić na lepsze, bo kiedy odpoczniecie, wasz performance się poprawi. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jak zawsze dziękuję bardzo za to, że dotrwaliście do końca, o ile dotrwaliście. Standardowo proszę Was o subskrypcję, łapę dla algorytmu. Jeżeli chcecie, zostawcie komentarz. Niebawem na kanale pojawią się też kolejne materiały, ale o tym nie będę Wam na razie za dużo mówił. Na pewno będzie to coś wyjątkowego, coś specjalnego i coś, czego jeszcze nie ma, tak mi się wydaje, a raczej jestem nawet pewny. Dodatkowo będzie to naprawdę bardzo wartościowe dla każdego człowieka, który interesuje się tańcem bądź chce zacząć swoją przygodę. Także zostańcie ze mną, podajcie to dalej i do usłyszenia.